Cześć Jacku.
No, mam takiego małego bloga podróżniczego, to może coś dwa zdania o panu dobrego.
A proszę bardzo, będzie mi miło. To trzeba było poprosić w porcie, tam mają takie fiszki z y, informacją biograficzną o, o, na mój temat.
No to biografię ja sobie ze strony ściągnę pana, bo, bo pewnie to samo jest, prawda?
Albo ze strony. No niekoniecznie, bo tą notkę biograficzną to akurat zerżnąłem z wydawnictwa powiatu oświęcimskiego.
Bo tam widziałem parę pana, że tak powiem, dzieł sztuki, tam było nawet w środku.
Tak, jeszcze są ostatnie dni, kiedy tam wiszą przed sezonem wystawowym. Bo zaczną się wystawy, to, to, to trzeba będzie zrobić miejsce dla innych.
I skąd się panu wzięło, że tak powiem, spod Oświęcimia tutaj?
Z przypadku. Trafiłem, zaproszono mnie tutaj dwa lata temu na plener. No i tak pierwszy raz przyjechałem malować właśnie na zorganizowanym plenerze międzynarodowym dwa lata temu, a i, i się zostałem, bo ludzie przyjaźni, jest co malować, dużo ludzi przyjeżdża, kupują obrazy, co też jest istotne.